No, pierwsza zimowa Barbórka, nie wiem, od sześciu lat chyba bardzo, bardzo długo nie było śniegu. E, warunki no, faworyzują mocne czteronapędowe, może nie mocne, ale czteronapędowe auta na pewno, a my jedziemy dzisiaj sobie zupełnie dla fanu. E, trochę poganialiśmy na żeraniu bokami, było naprawdę fajnie. No i uwieńczenie w jakimś tam stopniu marzeń sprzed wielu lat, czyli żeby wreszcie tą naszą warszawską Barbórkę pojechać. Zabawa super, e, najbardziej chyba medialna tak naprawdę impreza rajdowa w Polsce. Może nie jest stricte, stricte rajdowa, tylko taka trochę bardziej, tak ja to mówię, że to jest najdroższy i najbardziej prestiżowy K J S w Polsce. E, natomiast no, uważam, że warto tutaj być. Uważam, że warto tutaj być i dla sponsorów, i dla mediów, i dla tych wszystkich ludzi. No i mnóstwo znajomych nam machało dzisiaj, więc naprawdę super.